Przesłaniem polskiej prezydencji jest bezpieczeństwo Europy. Uważam, że nie ma też bezpieczeństwa bez równouprawnienia, bo czujemy się bezpieczni, kiedy czujemy, że możemy się rozwijać w takim kierunku, w jakim chcemy i kiedy czujemy, że jesteśmy równo traktowani. Dzisiaj konferencja w kolejną rocznicę, już drugą wejścia w życie dyrektywy Work-Life Balance. Już widać, że po wprowadzeniu tej dyrektywy okazało się, że wielu ojców decyduje się na to, żeby zostać z dzieckiem w domu, a to ma potem konsekwencje na całe życie zawodowe kobiet. Chętniej rodzą dzieci w związku z tym, wiedzą, że szybciej mogą wrócić na rynek pracy i to też, myślę, jest odpowiedź dla tych, którzy martwią się, jak wypełnić na przykład dyrektywę obecności kobiet w zarządach, mówiąc dzisiaj, że zbyt mało kobiet aplikuje o takie stanowiska, ale z drugiej strony to przecież w Polsce więcej Polek niż Polaków kończy studia wyższe. I najczęściej ta luka, która się tworzy, jest właśnie w momencie założenia rodziny i urodzenia dzieci. Dyrektywa Work-Life Balance wprowadziła zmianę społeczną. Myślę, że ta zmiana społeczna bardzo dużo zmieni w kwestii równouprawnienia i za kilka lat nie będzie już pytań, dlaczego tak mało kobiet aplikuje o stanowiska w zarządach, bo będzie ich dużo, dużo więcej.
Dyrektywa Work-Life Balance jest rozwiązaniem, które wpisuje się w oczekiwania społeczne, wpisuje się w wiele różnego jakby wymiarach związanych choćby z rynkiem pracy, związanych z demografią. Jest odpowiedzią na pewne zjawiska, które nieuchronnie następują. Te debaty, które tutaj mają miejsce w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, z czego się bardzo cieszę, one mają pokazywać skuteczność wdrożenia rozwiązań.
Konferencja Równi w domu, równi w pracy została zorganizowana przez Fundację Share the Care razem w współpracy z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych oraz organizacją Coface Families Europe po to, żeby inicjować dyskusję na temat wdrożenia dyrektywy Work-Life Balance w Polsce. Raport Równi w domu, równi w pracy. Widzimy, że od momentu wdrożenia dyrektywy Work-Life Balance liczba ojców na urlopach rodzicielskich rośnie. W 2024 roku mieliśmy 17%. Widzimy, że ta dynamika się utrzymuje w 2025 roku. Ale to nie wszystko, dlatego że w tym raporcie analizujemy, co więcej możemy zrobić. Po pierwsze, jest to kwestia edukacji pracodawców, ale też edukacja samych rodziców, jakie mają prawa, jakie korzyści z tych praw wynikają i jak z nich skorzystać.
I pokazujemy wspólnie z Fundacją Share the Care jako operator i jako instytucja, która obsługuje różnego rodzaju wypłaty świadczeń związane z dziećmi, jak te rozwiązania są stosowane. Też warto wspomnieć również o tych programach wsparcia rodzin, które zakład od 2022 roku obsługuje. Za tymi wspomaganiem rodziny idą gigantyczne środki finansowe. Na dzień dzisiejszy jest to blisko 175 miliardów złotych, które zostały wypłacone właśnie na rzecz dzieci, na rzecz rodziców.